A propos, jak już jesteśmy przy zajebistości, to wiesz co, ja tak jakoś ostatnio zapomniałem chyba, po co w ogóle gram i tego, tak. Nie wiem, bo ostatnio nie mam co ze sobą zrobić, też źle się czuję, jakiś taki jestem rozmemłany. I tak naprawdę chyba, wiesz co, zapominamy czasem, dlaczego gramy. Na przykład pamiętasz, grałeś w Red Orchestra?
Tak.
I no, na przykład była taka mapa, ja pamiętam, z Niemcami, że Ruscy się bronią na takich wzgórzach i jest Niemcami. Na przykład wychodzisz ze spawna i biegniesz przez taki jak gdyby dróżkę, które tam są trochę kamyczków i tak Ruscy wrednie napieprzają z CKM. Stary, co drugi tak naprawdę potrafi przez to przelecieć, o ile nie mniej. Jest druga dróżka, że jest pod górę, ale tam to już w ogóle nie wejdziesz, bo ciągle rzucają granaty w dół. I po prostu jak wejdziesz troszeczkę, to już od razu wypierdoli cały spawn po prostu, bo tak wypierdolić po prostu. I wiesz co, i tak sobie pomyślałem, że chyba, że tam na przykład racja nie nabijesz, jeśli nie jesteś Ruskiem. I tak sobie pomyślałem, że wiesz co, że tak naprawdę chodzi tak naprawdę o klimat, bo na przykład klimat w Red Orchestrze, znaczy inne rzeczy mnie irytują w Red Orchestra jeszcze i dlatego nie gram, ale na przykład jest zajebisty i po prostu i chyba to jest najważniejsze w grze. Bo nawet to ratio czasem nie przedstawia ci twojej wartości bojowej, bo jak na przykład czasem grałeś medykiem, pamiętasz z tymi akcja Nate, to jak byłeś w wirze walki, to mogłeś mieć ratio ujemne, ale z kolei snajper, stary, on to dopiero może mieć ratio. Ja tylko chyba jedynie na snajperze miałem takie ratio 2 coś, jak miałem 25 killów na 16 zabić moich. To tylko na snajperze. To widzisz, to też to zależy, czym się gra, jak się gra. No w gruncie rzeczy najważniejszy jest po prostu klimat i satysfakcja, że się gra. Co i nawet nie... Ja ci powiem, jak ja właśnie, bo właśnie mi się wtedy teraz przypomniało o tej Red Orchiestrze. Jak bili wszystko, rozpierducha, ciągle cię zabijają non-stop. Po 15 minutach takie ciągle zabijania Niemców. Jak wreszcie się przebiłeś do tego spawna w jeziorku i wreszcie mogłeś dojść do tego pierdolonego klasztoru i wsadzić w dupę chuja, swojego chuja temu CKM-iście po prostu i go wyruchać. Ja chyba w żadnej innej grze nie miałem takiego uczucia zemsty i dosłownie ślinotoku. Ja już wiem, dlaczego wtedy tego CKM-istę naprawdę chyba tam chcieli mu wydłubać oczy i wsadzać siana po prostu. <laughs> Taką nienawiść czuję sobie, że normalnie szok. W żadnej innej grze nie miałem takich faz. No pyk, pyk, pyk i pom, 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 pom. Chociaż nie powiem. Ja pamiętam raz taki cheaterski program do Enemy Territory, ale stary, on był genialny. Miałeś, na przykład jak snajpiłeś, to w ogóle wszystko mogłeś sobie włączać, wyłączać. Jakim chcesz mieć ratio, jakie chcesz mieć prawdopodobieństwo strzału, jak masz headować, czy nie headować, czy nawet na klawisz sobie włączać go i wyłączać. Jak nawet strzelałeś, to miałeś mini okienko, mogłeś sobie włączyć na górze, takie mini okienko, tak kilkam, że widzisz tego gościa, którego namierzasz. Albo w ogóle jak widzisz tych wrogów, czy widzisz przez ściany, czy widzisz ściany, wszystko mogłeś sobie ustawić. Kurwa, to był taki program, że szok. Na YouTube to widziałem, ale nigdy nie ściągnąłem. Nexus się nazywa, chyba, o ile nie przekręciłem. To niektóre programy, nie powiem, są genialne niektóre cheaty, bo naprawdę ci ludzie się nastarali, żeby to wszystko zrobić, żeby <clears throat> nie tylko był zwykły aimbot albo, wiesz, ten jak wallhack, nie? Tylko jeszcze na przykład, nie wiem, że pokazuje ci, ile ma HP, ile ma zdrowia, jakie ma ratio, wszystkie informacje wręcz mogłeś mieć o gościu. <laughs> A w ogóle to po co ci? On leciał tak na pytę, ja nie mogłem za nim nadążyć. Na przykład było na przykład była taka autostrada, on tą środkiem autostrady leci, jest taka dużo przestrzeni, on środkiem, później wbija na pytę i się dziwi, że go zabijają. I go ciągle zabijają, aż później wyszedł. Albo na przykład, nie wiem, biegł na budynek, jak się nazywa, uzbrojony. Może raz była taka sytuacja, ale też zrobił jazdę, że wiesz, że wybiega, tam cały pluton pewnie siedzi, kampi. On wybiega na sprincie, nawet nie ma szans strzelać nic. Dostaje z wyrzutni, dostaje tam od snajpera. No nie, no w tym trybie tak się nie gra, ja nie chcę tak grać. I po prostu, wiesz, byłem sfrustrowany, że no nie spełniły się moje marzenia i sny, że tak powiem. No ale cóż, no, każdy ma swój mózg i że ja zrozumiałem, że po prostu, no, najczęściej to nas to boli, że nasze oczekiwania nie są spełniane, a to nie o to chodzi.